Cześć! Przez ostatnie tygodnie wiele słyszymy o tym, że naszej służbie zdrowia w walce z koronawirusem brakuje rękawiczek, maseczek czy też kombinezonów ochronnych. Nie mamy w Soxo takiego asortymentu, aby móc go podarować, ale jak się okazuje, nasze skarpetki to również towar deficytowy i właśnie to stało się naszą siłą pomocy. W zeszłym tygodniu zadzwonił do nas jeden ze szpitali zakaźnych z prośbą o dostarczenie bawełnianych skarpet dla personelu medycznego. Też na początku nie wiedzieliśmy, dlaczego akurat skarpetki. Okazuje się, że są one potrzebne do kaloszy, które wchodzą w skład stroju ochronnego. Personel medyczny spędza w kaloszach po kilka lub nawet kilkanaście godzin dziennie. Mają do nich skarpetki jednorazowe, które są wykonane z flizeliny, jednak te powodują odparzenia stóp. Dlatego właśnie medycy zgłosili się do nas z prośbą o bawełniane skarpetki, które będą oddychały i pomogą temu zapobiec. Pierwsza partia skarpet z naszego magazynu już wędruje do szpitala, jednak razem możemy więcej. Dołącz do akcji Skarpetki dla medyka. Kupując jedną parę skarpet Soxo, drugą parę przekażemy gratis szpitalom zakaźnym w Polsce. Link do zakupu znajdziesz w opisie. Daj bohaterom trochę ciepła. Bez nich korona ci z głowy nie spadnie. Włącz się do akcji.